Serdecznie witamy wszystkich was, kochani. Bawcie się wesoło, bo my dla was gramy. Bawcie się wesoło, bo my dla was gramy. Młodzi jesteśmy gdzieś pod Radostowy. Do grania i śpiewu i wódki, dobre mowy głowy. Do grania i śpiewu, dobre mowy głowy.
Konkursie plastycznym organizowanym tu na miejscu, tak?
Tak, tak. Tak.
Jesteście stąd?
Nie.
Tylko?
Proszę Państwa, teraz przyszedł
Ziemblic.
Aha.
Młodawy.
czas na to, abyśmy rozpoczęli część uroczystą.
Młodawy, świetnie, cieszę się. I co, jak wyglądały wasze prace?
Pragnę zapytać, czy pan Adam Ochwanowski...
No, prace były kolorowe.
Haha, kolorowe to.
Tak jest.
I bardzo dużo było rysunków.
Zapraszam na scenę
Właśnie dużo było rysunków.
Tak?
organizatorów.
Zadowolony jesteście z sukcesu?
Pana marszałka województwa świętokrzyskiego,
Tak. Tak, bardzo.
Fajne upominki?
honorowego sołtysa Niegosławic Adama
Bardzo. Tak. Miś.
Dobra, dzięki.
Jarubasa, wójta gminy Złota Tadeusza Sułka, panią Anię Jałocha, sołtysa
Jakieś. Tutaj mamy jakieś bloki, teczkę. Coś tam jeszcze jest.
No pięknie.
Niegosławic,
No cieszę się niezmiernie.
Bardzo fajne nagrody.
Adama Ochwanowskiego,
Bardzo.
Gratuluję.
Dziękujemy. Dziękujemy.
reprezentantowice, zawsze chętnych do pomocy. Są to Waldek Marzec, Zygmunt Sala, Tadek Kowalski, Boguś Sakwa.
Zwyczaj godą, że jak są goście, to trzeba ich ośpiewać.
Tak.
Ale zaocznie mogę wojewodę śpiewać, nie?
Jak najsłuszniej.
Dobra. Nasza wojewoda pikno mo urodę, bo pije spirytus i święconą wodę. A i teraz będzie łojaczce. Łojaczkę i rowo chłopoki się biją, ale tylko lesek z jaczki soki spiją. A teraz będzie o marszałku, a co? Marszałek Jarubas dłuże długoku zabawi, za hulo, za śpiwo kielicha postawi. Do wszystkich. O Sułku nie będę śpiewał, bo podpadnę, o Klimku tyznie, bo nie wiedziałem, czy przyjedzie. Natomiast jest taka sprawa. Dzisiaj śpiewamy o piciu wódki. Miało być nas więcej, jest tyle, ale też będzie dobrze. Jeszcze jeden pan, który śpiewał w tamtym roku, miał się tu zgłosić.
Śpiwam ja se, śpiwam, cieszę ja się cieszę, do ładnych chłopaków śmieję się, śmieję się, do ładnych chłopaków Śmieje się, śmieje się.
Łopiłem się łopił, będę baby topił, swoi nie utopię, bo wlazła w kunopie. O, w tym sensie. I teraz po kolei marszałek śpiewał o piciu wódki.
Szanowni Państwo, ja wiedziałem, jaka będzie tematyka. Pozwólcie, że skorzystam ze ściągi, bo na co dzień śpiewam o czym innym. Ale no, Adam narzuca dzisiaj formułę, więc śpiewam o piciu wódki. Lezy pijok w rystoku, Racławice hop. Lezy pijok w rysteku, mo butelkę przy boku, Racławice hop. Przysła świnia do niego, Racławice hop. Przysła świnia do niego, jak się mocie kolego, Racławice hop. Dziękuję bardzo.
No teraz zobaczymy, co wójt wymyślił.
Pijali, pijali ci nasi ojcowie, ci nasi ojcowie, i my też będziemy, bośmy ich synowie.
Pięknie! Pięknie. Jarek, śpiwo, nie śpiwo, Jarek nie śpiwo, Jadzia śpiwo.
Cały ten twój majątek swych wianek ruciany.
Na moim wianku anieli grają, a po twoim sukwanisku muchy latają. A po twoim sukwanisku muchy latają.
Ja to zaśpiewam taką przyśpiewkę, ale z takim fajnym morałem.
Dobrze.
Tylko potrzebny mi jest pijak. Wyobraźmy sobie, że tu jest pijak, żeby się nikt nie czuł obrażony.
Nie, nie, nie. Może ktoś się zgłosi, kto jest, się czuje za pijoka.
Nie, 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 tu jest pijak.
Prosimy bardzo, Nestora prosimy, tutaj będzie śpiewał po tobie. Po tobie.
O, super. Pijoku, pijoku, nie siodoj na krzoku. Pijoku, pijoku, nie siodoj na krzoku, bo jak się krzok złomie, to pijok utonie. Bo jak się krzok złomie, to pijok utonie.
Dobra. Przekazujemy teraz naszemu przyjacielowi, który śpiewał w tamtym roku i teraz chciał zaśpiewać.
Pita chłopcy wódkę, zakąsaj ta chleba. Kochaj ta dziewczyny, pójdzie ta do nieba.
Pili chłopcy wódkę, zakąsali chleba, kochali dziewczyny, nie poszli do nieba. Będę pił, będę pił, choć mam stare lata, bo mnie za młodości nauczył pić tata. Nauczył pić tata, nauczył pić wujek. Będę pił, będę pił, póki nie zwariuję. Czego wam życzę? Dziękuję bardzo.
Jesteśmy po raz który już w Niegosławicach.
No, żebym to ja, Antoni, wiedział. Czwarty czy piąty?
Ale warto się spotkać tutaj.
Na pewno warto. To, co się dzieje w Niegosławicach, to jest naprawdę fajne, jest wspaniałe, daje możliwość pokazania się zespołom i wspomina to, co u nas kiedyś dominowało. Pokaz. Zespoły występujące tu nie przychodzą po to tylko, żeby zagrać, przede wszystkim robią sobie pewnego rodzaju reklamę i ludzie mają możliwość wykazania się.
Pokazanie.
Bawią się zarówno występujący, jak bawi się widownia. A widownia jest tak liczna, że dochodzimy do wniosku, że jest zapotrzebowanie społeczne na tego typu imprezy. Dlatego trzeba to kultywować.
Gmina Złota w ogóle chyba jest aktywna, jeżeli chodzi o działalność kulturalną.
No przede wszystkim możemy się pochwalić zespołami, które tutaj działają. Również działają szkoły. W tej chwili Waldek Nowak ma sporą grupę uczniów. Szkoły podstawowe w Miernowie i w Chrobrzu uczą grać na akordeonach. Mało tego, to flety proste już są w użyciu kilkanaście lat i bardzo duża grupa uczniów, absolwentów potrafi się tym instrumentem posługiwać. Nowo powstały zespół Przystań z Chrobrza. Wspaniale dziewczyny dzisiaj wystąpiły. Następnie Olbryszanie. Proszę zwrócić uwagę, że jest to zespół ludowy składający się z bardzo młodych ludzi. Najstarszy ma 20 kilka lat.
Czyli zupełna młodzież.
To jest właśnie wspaniałe, bo
Ja w każdą niedzielę to byłam w kościele, a ten mój Walenty wybił procenty. Zlitujże się, Boże, zabierz go do siebie, a niechże tam pije ze świętymi w niebie. Walenty pijoku, po co żeś się wódki chwycił, łajdoku? Walenty pijoku, po co żeś się wódki chwycił, łajdoku?
Jesteśmy w
Tak, tak.
Niegosławice mają fantastyczny festiwal i najładniejszego sołtysa.
Sołtysa.
Trudno było przygotować tę imprezę.
To znaczy nie, mam koleżanki, które mnie wspierają, pomagają mi i od 2 dni się przygotowujemy i myślę, że było wszystko bardzo ładnie i że goście są zadowoleni.
Biega pani z posiłkami i by ugościć jak najlepiej wszystkich gości. To odpowiedzialna funkcja i poważne wyzwanie.
O, <laughs> czy poważne wyzwanie? Lubię to robić, dlatego że chcę pomagać wsi, chcę coś zrobić dla wsi i myślę, że wszyscy to docenią. Jest współdziałanie jedni z drugimi i wychodzi nam to bardzo dobrze, co roku.
Co roku.
Co roku.
Impreza bardzo udana, atmosfera świetna.
Tak.
Może to pani opowiedzieć, bo pani nie widzi.
Pogoda dopisała, bo wczoraj było niefajnie, ale dzisiaj jest bardzo fajnie i myślę, że wszystko się udało.
Jak szedłem z weselą, spotkałem Marynę. Jak szedłem z weselą, spotkałem Marynę. Nogi się chwiały i łykała ślinę, nogi się chwiały i łykała ślinę.
Rośnie liczba uczestników tej pięknej, wspaniałej, lokalnej, naszej kieleckiej, nadnidziańskiej imprezy. Dziękuję.
Rozmawiałem z kim?
Z Gawron Andrzej.
Dzięki.
Po lesie usłyszy dziewczyna, wiatr jej zaniesie. Jak wiosnę zaśpiewam pod samiuśkie chmury, to mi odpowie, co świętokrzyskie góry. I najgłębsze lasy od Kielc do Pińczowa, święta Katarzyna i Puszcza Jodłowa.
Ja już nagrywam. Właśnie proszę się zapiąć. Proszę się zapiąć. Nie słuchamy Adama Ochwanowskiego.
Tak jest, bo nie ma racji.
Co wójt z Moskorzewa robi tutaj w Niegosławicach?
To znaczy, co robię? Zostałem gościnnie zaproszony na występy, na przegląd zespołów kapel ludowych. Jestem tutaj pierwszy raz i jestem szczęśliwy, że taką decyzję dzisiaj podjąłem, że przyjechałem, bo impreza idealna, udana. Zespół z Moskorzewa również się zaprezentował dobrze.
Bardzo ładnie się zaprezentował.
Także myślę, że już będę stałym bywalcem na tych uroczystościach. Myślę, że co roku.
Fajnie, cieszymy się niezmiernie. Dzięki ślicznie. Rozmawiałem z kim, nie wszyscy znają wójta.
Jarosław Klimek, wójt gminy Moskorzew.
Dzięki.
Otwórz se małe okienko, otwórz se małe okienko, ty moja panienko. Okienko otworzyć mogę, przekazać ci swą przestrogę. Innego już chłopca mam, odpowiedź taką ci podam. Odpowiedź taką ci podam, chłopca już innego mam. Na mnie żeś czekać nie chciała, innego sobie wybrała. Cóż tego innego masz, kiedy wciąż płaczesz, narzekasz? Kiedy wciąż płaczesz, narzekasz, innego nic nie masz.
Kurwa nie żyć trzeba. Będziemy się dorabiali kawałka chleba. Będziemy się dorabiali kawałka chleba.